Tak, nadeszła ta chwila pożegnania się z tym kanałem. Przeżyliśmy kilka wspaniałych lat. Konto powstało w 2008 roku. Teraz jest 2015. Kiedyś wreszcie musiało to nadejść. Ale nie kończę z YouTube'em. Tworzę nowy kanał. Ten kanał jest już po prostu nieaktywny. I są dzisiaj ze mną moi widzowie. Tak więc możecie się teraz odezwać, bo was słychać. I Danio, weź mnie proszę, nie puszczaj, bo jestem na konferencji, która ma bardzo, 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 bardzo niskie IQ. Poza pewnymi osobami, żeby nie było zaraz bólu dupy. No właśnie.
Idę kopać internet.
Powiedzcie wszyscy cześć. Będzie beka.
Pa.
Siemaneczko.
No, tak więc jak słyszeliście, jestem teraz z moimi widzami na Skype'ie, którzy po prostu mnie dadzą żyć. Zosia nie jest moją widzką, taka szkoda, bo nie ogląda Minecrafta.
Znacznie. Kolana mi na ryj, debilu.
Z dupy.
Daj mi tekst, no.
No dobra, ale to w związku z tym, że nagrywam, to mam pytanie. Zosia też może się w sumie udzielać, ale ja wiem, jaka będzie odpowiedź. Kto z was ogląda Minecrafta w ogóle? O.
Ja nie oglądam.
Ja oglądam.
Ja nie oglądam.
No dobra, załóżmy, że
Za to mam tutaj pod ręką.
70% tych ludzi, którzy tu są, czyli 17 ludzi.
Oglądasz Minecrafta? Oglądasz Minecrafta?
Ja byłam na każdym live.
Tylko CS!
Grasz w Minecrafta? Oglądasz Minecrafta?
Nie.
Tak. Dobra, no kurna jego raz, nie ogarniam tego, no.
Dużo osób gada?
Ziomeczki spod Biedroneczki.
To tak się dzieje, jak ja się odciszyłem.
Bo ja zaraz nagram to na YouTube wrzucę. Link będzie w opisie. Zobaczycie, zobaczycie. Już włączam nagrywarkę.
Pozdrawiam. Mam pytanie kolejne, kto z was będzie mnie subskrybować? O, to takie.
Ja!
Ej, ja wiem, który ty jesteś, ty mnie uczyłeś grać w osu.
Ja?
Tak, rok temu jakoś.
O Jezu, to ty!
O Jezu, to ja.
O Jezu.
Ty mnie też nauczyłeś grać w osu.
No ba. Tak więc widzieliście, że mam bardzo dobry kontakt z moimi widzami. Takie rozmowy na Skype'ie są przeprowadzane co prawda rzadko, ale jeżeli są przeprowadzone, to są przeprowadzane już na skalę masową, jak widać jest tutaj 20 ludzi, z którymi rozmawiam. No teraz już nawet ponad, bo pododawałem wiele ludzi.
I zapraszam do subskrypcji mojego nowego kanału Oski Play Games. Tak, taka nazwa oryginalna, badum cs. I będę tam nagrywał Minecraft oczywiście. Jak żeby inaczej. Więc mam nadzieję, że podobał wam się ten kanał, na którym teraz nagrywałem, który był aktywny. Zapraszam do subskrypcji nowego kanału, tam będzie się pojawiać często bardzo materiał, jakikolwiek, Minecraft czy cokolwiek. I mam nadzieję, że spędziliście bardzo miło te kilka lat ze mną. I cześć, do zobaczenia na nowym kanale, pa pa!